Czy oprócz grzechów przeciwnych czystości jest coś, co przynosi uszczerbek cnocie? Uszczerbek cnocie przynosi wolność zmysłów, wolność wyobraźni i wolność uczuć, poufałość i tkliwe przyjaźnie. Jakie są sposoby zachowania cnoty? Pokusy wewnętrzne zwyciężać obecnością Bożą i ponadto walką bez trwogi. Pokusy znów wewnętrzne unikaniem okazji. W ogóle głównych sposobów jest 7. Pierwszy – straż zmysłów, a potem unikanie okazji, unikanie próżnowania, śpieszne oddalanie pokus, uchylanie się od wszelkich, mianowicie partykularnych przyjaźni, duch umartwienia, wyjawienie pokus przed spowiednikiem. A ponadto jest 5 środków dla zabezpieczenia cnoty: pokora, duch modlitwy, przestrzeganie skromności, wierność przykazaniom, szczere nabożeństwo do Najświętszej Maryi Panny. Amen.